Witajcie, moi drodzy, na kanale Puszek. <clears throat> Tak, teraz y, próbuję robić swoje własne przywitanie. <clears throat> I tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, dzisiaj się zajmiemy trochę ulepszaniem wysp. <clears throat> Y, trochę poza odcinkiem poulepszałem kilka rzeczy, ale w tym odcinku to wszystko sobie poodbieramy. Nawet nie wiem, czy ten odcinek nie będzie trwał krócej niż zwykle. Lecz y, raczej nie. Jak sami widzicie, trochę sobie tutaj pozbierałem potworków. Zamek też ulepszyłem. Więc możemy sobie postawić <clears throat> mała. Sobie trochę tu poprzenosimy. Eee... Dobra. A więc tak. Chodź, mój drogi mawie. Na czwarty poziom. Dobra. <clears throat> Chodźmy na Plant Island. A właśnie, co do tego, tego, nie tu. Co do tego Fire Oasis, to tak sobie myślałem, dlaczego mnie cały czas zawsze tu przenosi, jak włączam mapę. I doszedłem do wniosku, że jest event i gra po prostu chce, żebym założył sobie skina na tą wyspę. Lecz ja tej wyspy nie mam, więc przez jakiś czas mnie tak będzie tepać od razu, jak wejdę w mapę. Ale dobra, postaram się to ignorować po prostu. Eee, dobra. Dzisiaj sobie też trochę może na Colosseum powalczymy. Trochę rzeczy sobie też porobimy. Eee, <clears throat> dobra. O, trochę drogo. Eee, chciałbym sprawdzić jedną rzecz, ponieważ w strukturach nie ma tego do nagrywania dźwięków dla potworków, no ale to wersja Steamowa. A właśnie, e, zapomniałem jednej rzeczy zrobić w ostatnim odcinku i mi się to przypomniało po odcinku, ale postanowiłem, że no nie będę tego robił, tylko na odcinku to zrobię, bo nie chcę też za dużo robić poza odcinkiem, bo ja chcę, żebyście też widzieli, e, co i kiedy ja robię. Więc teraz postanowiłem, że sobie zrobimy <clears throat> e, Deepstery.
Trochę tych dipsterów sobie zrobimy. Yy. Yy. Te dipstery to ja sobie chyba gdzieś tak postawię tutaj, sobie taki rządek zrobię. Tak myślę. Myślę, że sobie taki rządek zrobię i będzie ok. <clears throat> Yy, ostatni dipster. Okej. Pyk. I czy jest sens je yy, karmić, to tego nie wiem, raczej nie. Więc nie będę ich karmić, niech zostaną takie, jakie są. Eee! Dobra. Tutaj przełożyliśmy furkorna, to... E, ko-, aha, dobra, furkorn to jest pierwszy z tych roślinnych. Więc teraz e, z roślinnych sobie zróbmy... E, myślę, że szeraba, czy jakoś tak. On miał... Dobra. <clears throat> E, co do Colosseum, e, chodźmy sobie tam. E, trochę sobie poulepszałem. I spróbujmy zawalczyć. Dobra, trzy stage. A nie, że co drugi ten jest jakiś skin do potworka. No dobra, może tutaj co drugie to to nie jest, ale... No, rzeczywiście co drugie to to nie jest, ale... Ważne, że w ogóle są jakieś skiny. Mhm. Dobra. Co? A bo on ma te dwa znaczki, dobra. Musi być sprawiedliwie. A to nie, to my to już wygraliśmy. A jak zmienię na mamota, no to dobra, to łatwo pójdzie.
Dobra, jeszcze jeden raz tutaj mu zadajmy, niech on nam zada. Dobra, teraz już nie będę zadawać. Teraz weźmy Nogina i Earthbeata. Dobra. <clears throat> A więc mamy jednego questa, teraz idziemy na mało. Earthbeat w dół. O kurczę. Kurde, on dobry jest. Teraz to ja zginę. Dobra. Dobra, pokonamy go na luzie. Dobra. O, Drumpler. No to lecimy. Yy. Okej. Dobra, z nim łatwo poszło nawet. Eee, dobra, to ja... On już tam bit. Aha.
Ojej. Dobra, to yy, chodźmy na Plant Island. Yy, dobra. Tutaj memory. Yy, spin też. Nie chcę, żeby ten odcinek był za krótki. Tak co najmniej z dwadzieścia minut bym chciała. Dobra, to tak. To chodźmy sobie tu. Tu, gdzie byliśmy. I kupmy sobie jakąś strukturę typu Time Machine. <clears throat> Stawmy sobie to gdzieś tu w rogu. Dobra. Uwielbiam to. Pyk. Co jest? Co to jest? Czwarta gęstość. Ej, ale fajnie się takiego czegoś słucha nawet. Co jest? Co to za dźwięk? Dobra. Zostawmy to. Scratch. Stropka. Aha, no tak. Dobra, to... Na komposerze sobie coś zróbmy z mamotem. Może coś fajnego będzie. Znaczy, zrobimy coś fajnego. Kompus.
Zrobię byle co i zobaczymy, jak to wyjdzie. Aha, dobra, tak się przesuwa. Eee, zróbmy sobie tak, tak. Ja robię randomową rzecz. Eee, da się wyżej? Dobra. Save. Exit. Ej, ale fajnie nam wyszło nawet. Dobra, powiem tak. Fajnie wyszło nawet. Oczywiście musi być drogo. A właśnie, ee, chodźmy na Cold Island. I tam kupmy sobie tą maszynę czasu. Czy jak tam ona miała? Maszynę czasu. I tutaj się teraz nią pobawmy. Warp. Ja.
Okej. Okay. A tak? Dobra, spróbujmy zrobić piosenkę z Dublon. Mniej więcej takie coś chyba. Dobra. Dobra, zostawmy to. Eee... <clears throat> Zobaczmy, jakie są top wyspy. Bo mnie to ciekawi bardzo. Nowe. I... O. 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 Ej. Nawet fajnie to wygląda. A on ma tego, tego mythicala. E... No muszę powiedzieć, że się chłop postarał. Szczególnie z tym boxem. Ja w swoim życiu miałem tylko dwa zwykłe boxy. Dobra. Drugie miejsce. Oho, e, to powinno być pierwsze miejsce. Ile chłop ma pucharów? Co jest? Skąd on tyle pucharów ma? Yeah. Chłop powinien grać w tą grę jakieś, nie wiem, co najmniej siedem lat. Bo niemożliwe, żeby chłop takie coś zrobił w, w pięć lat. No dobra, może w pięć mu się udało, ale do... Co jest? Jak, jak ludzie się starają? Dobra, co będzie mieć trzecie miejsce? E, halo? Nie no, ludzie te wyspy tak robią, że to się nawet załadować nie chce, nie? Aha, to jest ta.
Mi, mi się z... Kurde, no. Ja nie mogę, zamknij się. Yy, albo mi się zdaje, albo nie, ale ten chłop próbuje odwzorować yy, te wyspy od, ty, od różnych youtuberów typu M S M, Pokegamer. Co ludzie tu robią, to co się uwierzyć nie da. O, Wublin Island. Jak ja uwielbiam tą piosenkę. Nie wiem czemu, ale po prostu uwielbiam tą wyspę. To jest jedna z moich ulubionych, nawet można powiedzieć, że moja top jeden ulubiona. Bo, dobra, może ciężko się tu potworki zdobywa, przynajmniej dla mnie, ale warto, warto próbować te potworki zdobyć. Przecież ta piosenka jest tak dobra, że ja bym mógł ją całe dnie słuchać, nie? Next. No. Ta wyspa jest taka średnia dla mnie. Jakby nie, nie chodzi mi, że chłop to średnio zrobił, yy, ale bardziej mi chodzi o to, że yy, piosenka na tej wyspie dla mnie jest taka średnia. Bo ja lubię taką, no, wiecie o co mi chodzi, że po prostu o, na przykład taką taką rozrywkową, a nie spokojną. Sa- A to to o to chodzi z tym eventem całym, że taki skin. A chłopca próbuje zrobić tutaj. Nie wiem, co się y, tu robi, lecz kibicuję mu, żeby to się udało. Bo naprawdę fajnie tą wyspę urządził. O kurde! Jak się przestraszyłem. Ej, dobra, a na takie coś czekałem. Ja właśnie na takie coś czekałem, aż to się pojawi.
Czekałem na to. Nie, ma, masz łapkę w górę już od razu. Co jest? Jakie to głośne jest. Y, trochę to ściszę. Y. Dobra. Trochę za głośno było. Dobra, tu. No tu też chłop fajnie wyspę urządził. Muszę przyznać. Oj, przepraszam. O, moja to druga ulubiona wyspa. Ja pamiętam, jak w Sylwestra. Yy, ja pamiętam, jak w Sylwestra między dwudziestym drugim a dwudziestym trzecim rokiem. Ja pamiętam, jak wtedy ulepszyłem sobie zamek i mogłem te trójelementowe wszystkie postawić. Typu pompom, te kuleczki, czy no. Ja pamiętam, jak go miałem tego klauna takiego. On jest fajny. Dobra, e, dziesiąte miejsce. Aha. Ej, dobra, ej. Dobra, e, tu przyznam, że fajnie takie miasteczko chłop urządził. Że to fajnie się wpasowywuje, że tutaj e, jest taka jaskinia. Jak się tak mocno przyjrzycie, to zobaczycie po prostu budowlę, a jak tak po prostu będziecie tak o, to, no to, to fajnie wygląda nawet. Ej, ale ja naprawdę zazdroszczę osobom, które mają epickie boxy. Ja w życiu nawet rzadkiego nie miałem, tylko dwa e, zwyczajne. Eee, jedenaste. Oj, chwila, chwila, chwila. Co, co? Ej, co to jest? Co to, co to jest? To jest jakiś skin? To jest skin czy nowy Woobox?
Dobra, wiem, że istnieje jakiś klub box, ale... Yy... Tak, to jest skin. Ja myślałem, że nowego boxa do gry dodali. Jakby ja widziałem trailer, że oni go dodadzą, ale ja o tym kompletnie zapomniałem. Teraz mi się dopiero przypomniało o tym. Ja nie mogę. I chłop przez takie coś wylądował na dwunastym miejscu. Dobra. Nie wnikam, o co tu chodzi. Też będę musiał takie coś zrobić. Uhuhu. No. Dobra. Ej, dobra, fajna piosenka. Taka spokojna. Ej, dobra, to... He. Trochę się zapatrzyłem. <laughs> Chyba główny cel tego odcinka to będzie oglądanie wysp innych. I raczej nie wiem, czy będzie daily, bo coś tu mało rzeczy jest do robienia. Yy, dobra. No to... Tak jak zawsze kończymy przy mapce. No i co? Co zrobić? No, kończymy. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!